Dzień dobry, Jakub Zadrożny, a dziś kolejna odsłona biznesu nieoczywistego. Moim Państwa gościem jest Rafał Lorek, członek zarządu spółki PORT, dewelopera specjalizującego się w budowie wysokiej jakości domów.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Rafał, a na początek, co to oznacza wysokiej jakości budownictwo według Ciebie?
Najprościej mówiąc takie, żeby potem nie mieć reklamacji. Albo mieć przynajmniej jakąś minimalną ilość, bo zawsze budownictwo jest dość skomplikowanym procesem i to jest tak, że nigdy się nie da zrobić tak perfekcyjnie, idealnie, żeby potem gdzieś tam coś nie trzeba było dokręcić albo podkręcić. Ale chodzi o to, żeby zbudować taki dom, żeby mieć tych mieszkańców po pierwsze zadowolonych, że oni tam w nim mieszkają, że się im tam nic nie psuje, że nie muszą potem co 2 miesiące, żeby się coś okazywało, że coś tam jest niedorobione albo krzywe, albo coś w tym stylu. To jakby wydaje mi się, że to jest w interesie i naszym tak naprawdę, bo im mniej potem różnego rodzaju rzeczy do zrobienia, tym dla nas lepiej i dla mieszkańców, no bo oni też mają święty spokój. Więc w gruncie mówiąc, to nie chodzi o budowanie jakichś pałaców, które kosztują fortunę, bo to nie jest nasza specjalizacja. My budujemy domy dla normalnych ludzi, którzy po prostu chcą sobie kupić dom, ale porządny.
Rafał, to w takim razie, mówiąc nomenklaturą z poprzedniej epoki, budownictwo z ludzką twarzą. Natomiast jeżeli przechodząc do naszej dzisiejszej rozmowy, a tematem jest ogólnie sytuacja na rynku nieruchomości, to wiem, że ty oprócz tego, że jesteś ekspertem na rynku nieruchomości, zajmujesz się całym procesem inwestycyjnym od pozyskania finansowania poprzez wdrożenie tego procesu w budowie budynków mieszkalnych, oczywiście poprzez sprzedaż i tak jak mówisz na końcu, czyli obsługa posprzedażowa, czyli brak reklamacji z waszej strony.
Mhm.
A ja chciałbym się ciebie zapytać na początku, jak ty dzisiaj oceniasz tą sytuację generalnie na rynku nieruchomości w Polsce?
No to jest bardzo taki temat głęboki, to znaczy właściwie na ten temat to można było odpowiadać godzinę, ale tak patrząc, albo dłużej nawet trochę, ale postaram się skupić na tym, patrzmy z punktu widzenia kupującego. Z punktu widzenia kupującego ten rynek wygląda tak, że ceny mamy o sporo droższe niż były rok temu. To jest taki jeden fakt, że to oczekiwanie na to, że tak zwane ceny spadną przy jakiejś tam inflacji, okazało się tylko no, złudnym marzeniem właściwie bardziej rynku. Ceny wzrosły, tak? W ciągu roku wzrosły ceny zarówno nieruchomości, jak i gruntów. Dwa, ten popyt się troszkę aktywizuje już od pewnego czasu z dwóch podstawowych powodów. Po pierwsze, właściwie z trzech. No po pierwsze, wojna na Ukrainie, która była takim blokerem właściwie kupowania czegokolwiek w 2022 roku trochę się już opatrzyła, to znaczy ludzie jakby się przyzwyczaili do tego, że ta wojna jest i ten czynnik już w zasadzie nie jest jakimś ważnym czynnikiem przy podejmowaniu decyzji dotyczących nieruchomości. Dwa, że Też trochę rynek zauważył spadki stóp procentowych, więc no mimo wszystko te raty są troszeczkę mniejsze niż były jeszcze pół roku temu, czy 9 miesięcy temu. A trzy, no to jednak program 2% no zaktywizował rynek. Zaktywizował rynek, dlatego że pojawiły się co najmniej dwa źródła popytu. Jeden popyt to jest taki, że to są ci wszyscy, którzy rzeczywiście potrzebują mieszkania dla siebie i sam fakt posiadania tego kredytu 2% plus marża, a nie 5,5% plus marża, no spowodował, że te raty mają mniejsze i ich stać bardziej na tą nieruchomość, niż byłoby ich stać przy normalnym kredycie rynkowym, więc to jest taka jedna grupa popytu. A druga grupa popytu, no to są ci, którzy wiedząc o tym, że ten popyt nadejdzie, zaczęli też kupować nieruchomości, bo się wstrzymywali przez 2022 rok, prawda? Czyli tacy ludzie, którzy może nie potrzebują dla siebie na już, może raczej traktują to jako inwestycyjne dobro na przyszłość, dla dzieci, czy tam z jakichś innych powodów, ale wiedząc o tym, że ten program będzie i że on jest, no to zaczęli też kupować, no bo właśnie obawiali się tego wzrostu cen.
No dobrze, to ja troszeczkę wejdę tutaj w rolę adwokata diabła i chciałem się ciebie zapytać, w związku z tym, że tak, po pierwsze, no wojna na Ukrainie trwa i chyba na razie jeszcze będzie trwała, więc tak jak słusznie założyłeś, ludzie już się przyzwyczaili do tej sytuacji, ale z drugiej strony tak, mamy słabnącą inflację, mamy, wydaje się, że jednak ta sytuacja, o której wieszczono, że ten wzrost gospodarczy, czy może inaczej, ten takie załamanie, które słusznie założyłeś w roku 2022 już mija, to w związku z tym dlaczego te ceny nadal rosną? A wiemy, że z ostatnich zestawień, że tak, większość podwyżek to są podwyżki mieszkań, natomiast grunty natomiast spadają. Więc jak byś mógł ocenić tą sytuację?
Znaczy, one odrobinkę spadły w ostatnim okresie analitycznym, tak? Znaczy, jak spojrzymy na ceny gruntów z dzisiaj, z tych sprzed 3 lat, to w dużych aglomeracjach takich jak Warszawa, Wrocław czy nie wiem, Gdańsk, to one oczywiście wzrosły. Tak samo wzrosły ceny mieszkań. No siłą rzeczy, no jakby, no to jakby, no tutaj trzeba tak myśleć trochę no, racjonalnie i logicznie. No jak jest inflacja, rosną ceny zarówno produktów przeróżnych, rośnie cena robocizny, to siłą rzeczy cena mieszkania też będzie rosła. Natomiast moje doświadczenie z rynku mieszkaniowego czy rynku domów jest takie, że to z reguły nie są liniowe wzrosty cen. To znaczy to jest, ja bardzo często zauważam taki skokowy bardziej wzrost. Znaczy my jesteśmy, wydaje mi się, po takim właśnie skokowym wzroście cen mieszkań między 2020 a 2023. I oczywiście ja nie prognozuję jakiegoś takiego tempa wzrostu cen mieszkań typu plus 7, 8 albo 10% rocznie. Nie sądzę, żeby to miało miejsce. Myślę, że my w tej chwili jesteśmy w takim momencie, w którym ceny mieszkań urosły. To, co miały urosnąć w ciągu najbliższych 5 lat, to pewnie już 70% tego wzrostu jest za nami. I teraz będzie taki okres adaptacji. To znaczy ani ceny nieruchomości nie będą rosły nie wiadomo jak dużo, może troszeczkę, bo no wiadomo, no siłą rzeczy inflacja zawsze powoduje, że wszystko rośnie, tak? I samochody, i ceny nieruchomości i tak dalej.
Ale przede wszystkim popyt będzie się musiał, on teraz popyt, czyli ludzie, którzy chcą kupić nieruchomości, są na takim etapie przyzwyczajania się do tych cen, które są wyższe niż były rok temu.
No dobrze, to w takim razie chciałem się ciebie zapytać, jaka aktualna sytuacja chociażby polityczna, to, że już jesteśmy już po wyborach, czy to też ma wpływ na to, jak będą się kształtowały ceny na rynku nieruchomości?
Znaczy, to będzie zależało od decyzji polityków. Ja tutaj nie podejmuję się prognozowania, bo to jest z reguły dość złudne. Znaczy, sama zmiana polityczna nie ma żadnego znaczenia na rynek nieruchomości. Natomiast to, jakie będą decyzje, no to oczywiście one mogą mieć znaczenie, tak? No wiadomo, jak będą jakieś takie pomysły typu, nie wiem, wprowadzenie jakiegoś podatku większego od nieruchomości, czy jakieś takie inne, ale to o tym to właściwie wydaje mi się, że ja bym nadał temu wagę w skali od 1 do 10, 1, no bo no, trudno przewidywać, co wymyślą politycy za rok albo za dwa.
No dobrze.
Bazując na tym, co jest dzisiaj, sama zmiana polityczna nie ma żadnego znaczenia.
Za chwilę zapytam cię o to, jaki jest wpływ niskiego oprocentowania czy tych kredytów preferencyjnych na ceny mieszkań. Natomiast a dzisiaj chciałem, żebyś powiedział mi też, jakie ty widzisz różnice generalnie na rynku mieszkaniowym, a na przykład na rynku domów jednorodzinnych, bo możemy tutaj mówić o dużych miastach, o aglomeracjach miejskich, no i gdzieś oczywiście obrzeżach, gdzie też te ceny w jakiś sposób się kształtują.
Tak. Tak. Znaczy, tu się w ogóle tworzy bardzo ciekawy trend. Taki trend, jakiego chyba nie było, tak jak patrzę, od 30 lat. Wydaje mi się, że tworzy się bardzo interesująca tendencja, to znaczy ceny nieruchomości w centrum, weźmy Warszawę na przykład. Ceny nieruchomości w centrum Warszawy są już kosmiczne. To znaczy w zasadzie, czy na Woli, nawet niekoniecznie w ścisłym centrum, ja już mówię o takich dzielnicach jak Wola, Ochota, Mokotów i tak dalej, czyli takich centrum i wokół centrum, one w zasadzie są takie, że nawet dwójkę sytuowanych całkiem przyzwoicie osób nie do końca stać na kupno 60-metrowego mieszkania po 20 tysięcy za metr kwadratowy, albo 15 czy 16. A jeśli ktoś zakłada rodzinę i planuje tą rodzinę powiększać o dzieci, no to jego nie satysfakcjonuje dwupokojowe mieszkanie na Woli, prawda, za które zapłaci 1 000 000 złotych albo 1 200 000. To nie jest jakby jego potencjał tej osoby. A z kolei nie stać go na czteropokojowe, trzypokojowe czy pięciopokojowe. I teraz, co się teraz dzieje? Dzieje się to, że no widać, ewidentnie widać takie zainteresowanie rynku nieruchomościami większymi na obrzeżach miast, na przykład Warszawy, albo nawet poza granicami administracyjnymi Warszawy. Czyli myślenie jest takie, jeśli ja mam dzisiaj kupić dwupokojowe mieszkanie za 1 200 000 w świetnej lokalizacji na Woli, czy w centrum, czy na jakimś super lokalizacji na Mokotowie, to ja się zastanawiam, czy nie lepiej kupić za 1 500 000, ale załóżmy 140-metrowy czy 120-metrowy dom, gdzie jeszcze mam ogródek i jestem wprawdzie na obrzeżach, ale mam przestrzeń do życia i do rozwoju mojej rodziny. Lub nawet poza Warszawą. I to jest taka tendencja, która wydaje mi się zaczęła się rok, 2 lata temu Po pierwsze podwyżkach stóp procentowych, które powodują, że kredyty są droższe jako takie, a po drugie po tym, że te ceny nieruchomości bardzo wzrosły. Proszę zobaczyć, że zaczyna się tak...
A czy to nie jest tak troszeczkę, że pandemia też wymusiła na Polakach troszeczkę zmiany takiego myślenia o tym, jak chcemy żyć, gdzie chcemy żyć, czy praca, tak, czy mieszkanie, co jest dla nas priorytetem, plus jakby ta cała dyskusja dzisiaj dotycząca tego, czy mamy pracować 4-5 dni w tygodniu, czy mamy chodzić do biura, czy mamy pracować w stylu hybrydowym, czy to też nie wpłynęło na to, w jaki sposób ludzie teraz zaczęli myśleć o tym, gdzie mieszkać?
Tak. Tak. To jest dodatkowy czynnik, który to jeszcze jakby to jest właśnie czynnik, który rozpoczął ten proces takiego myślenia, bo jest bardzo dużo osób, które pracują w domu, bardzo dużo i nagle, proszę zobaczyć, no COVID zastał czasami rodziny w dwupokojowych mieszkaniach z dwójką małych dzieci albo z jednym małym dzieckiem i nagle te dwie dorosłe osoby jeszcze na dodatek muszą tam w tym domu pracować. No to przecież jakby sami pamiętamy te czasy, że to jest niemożliwe praktycznie, tak? I to był taki moment, ten 2020 rok, takiego właśnie przenoszenia się poza Warszawę. Ale ponieważ to był COVID, był strach i tak dalej, no to natomiast wojna, wyższe stopy, wyższe ceny kredytów, czyli wyższe procentowanie, wyższe raty kredytów, wyższe ceny nieruchomości i to wszystko spowodowało, że ten popyt się zaczyna przesuwać. I teraz uwaga, jeszcze jest jedna rzecz. Proszę zauważyć, że te obrzeża Warszawy oraz poza Warszawą troszeczkę, ja tak się trzymam tej Warszawy, żeby podawać taki przykład, ale to samo dotyczy i Wrocławia, i Gdańska i tak dalej. Jest po prostu coraz lepiej skomunikowany. I ten wybór człowieka jest taki. Fakt, ja stracę te 40 minut czy tam 50 na dojazd w jedną stronę, a jak mieszkam na Woli, to mam tylko 20. Jestem pół godziny do tyłu, no bo 20 minus 50, jestem pół godziny do tyłu, w obie strony godzina. Trudno, tracę. Ale w zamian za to nie mam 70 metrów, tylko 140. Nie mieszkam na trzecim piętrze z balkonem, tylko mam ogródek. I jak już przyjadę tam na ten weekend do tego mojego domu, to ja już się tam stamtąd nie ruszam, więc mam dwa fajne dni. I jeszcze na dodatek mam kilka tych pomieszczeń, gdzie ja mogę pracować z domu. Co więcej, jest jeszcze jeden taki trend, o którym też warto powiedzieć, że... Bo jaki jest problem? Problem nie jest w cenie za metr kwadratowy. Problem jest w tym, że jak ktoś chce kupić powierzchnię, załóżmy 120 albo 150 metrów, to musi wydać około 1,5 miliona złotych. To jest bardzo dużo pieniędzy. Do tego jeszcze dorzucimy remont, 300-400 tysięcy, to jest dużo. Jeśli ktoś miałby na wszystko wziąć kredyt, no to ta rata będzie kosmiczna. Nawet jak weźmiemy dwie osoby pracujące w świetnych korporacjach i mających bardzo dobre stanowiska, to nie jest to łatwo wydać 10 albo 11 tysięcy miesięcznie na ratę kredytową, prawda? Więc
Rafał, powiedziałeś bardzo ważną rzecz, tylko ona dotyka jak na razie ludzi, którzy mają głód mieszkaniowy, poszukują miejsca do życia, prawda? A co w takim razie z ludźmi, którzy inwestują? Czy na przykład, rozumiem, mieszkania jest to temat Już wielokrotnie gdzieś tam omawiany dotycząc tego, jak inwestować w mieszkania, czy kupować mniejsze, większe, czy je remontować i odsprzedawać.
Tak.
Natomiast chciałbym się Ciebie zapytać, czy taki trend też istnieje, jeżeli chodzi o sprzedaż domów, czy domów jednorodzinnych, czy szeregowych?
Sądzę, że nie. Sądzę, że nie. Że tutaj jakby, jeśli chodzi o inwestowanie, to się wiele nie zmieniło. Najlepiej się inwestuje w nieruchomości, które są w bardzo dobrych lokalizacjach, jak najbliżej centrum lub przy jakiejś super komunikacji typu linia metra i tak dalej, i tak dalej. I najlepiej, gdyby nie były za duże, 60, 70, 80 metrów to już jest taki maks, 2-3 pokoje, to jest też maks, kawalerki, to jest jakby ten target. Jak już ktoś kupuje dom albo jakąś nieruchomość typu 100 parę metrów w bardzo fajnym miejscu, no to on musi celować na takiego klienta premium, premium, prawda? Bo żeby to miało sens, jak ktoś kupuje 100-metrowe mieszkanie na Woli, to on musi go świetnie zrobić, bardzo ekskluzywnie i to już musi kosztować fortunę, jeśli chodzi o najem. Natomiast taki normalny najem, no to tu się nic nie zmieniło. To domy są ciężkie do wynajmu i przy tych stopach procentowych nie sądzę, żeby rentowność z tego najmu była jakoś bardzo satysfakcjonująca.
Szczególnie jeżeli ktoś jeszcze jest zakredytowany na tym mieszkaniu i bazuje na, powiedzmy, różnicy pomiędzy tym, co musi oddać bankowi, plus koszty utrzymania tej nieruchomości versus to, co zyskuje.
Tak. Tak.
Okej, dobrze. A teraz chciałem się ciebie zapytać o jedną rzecz. A propos sytuacji kredytowej, bo powiedzieliśmy sobie dużo o mieszkaniach. Czy ty widzisz różnicę pomiędzy sytuacją kredytową ludzi, którzy wnioskują chociażby o zakup domu, mieszkania, czy jakieś są różne rzeczy, które ty byś radził wziąć pod uwagę, jeżeli decydujesz się na zakup domu?
Znaczy tylko z takiego doświadczenia jakby życiowego i finansowego też, to no, wydaje mi się, że w tej chwili to rynek bardzo dojrzał. To znaczy jeszcze 10-15 lat temu rzeczywiście ludzie brali kredyty, na które tak naprawdę nie było ich stać. Stąd też kredyty frankowe, na które chwilowo kogoś było stać, ale wiem, jak to się wszystko skończyło, prawda? Dzisiaj z racji tego, że po pierwsze Polacy już mają pewne doświadczenie po kredytach frankowych, dwa, też i nadzór zaczął stosować pewne metody, które jakby no siłą rzeczy zmniejszają możliwości wzięcia kredytu, to jest już bardzo uregulowane. To znaczy, wydaje mi się, że w Polsce jest tak, że jak kogoś nie stać na jakiś kredyt, bo rzeczywiście ma dochody za małe w stosunku do tego kredytu, to w pewnym sensie procedury, które zostały wdrożone odgórnie, nie pozwolą mu tego kredytu wziąć. Więc dzisiaj wygląda tak, że jak ktoś ma rzeczywiście uczciwy dochód, taki, że go ma, że ma stabilną pracę i tak dalej, i tak dalej, i wnioskuje o kredyt, to taki, jaki dostanie, to prawdopodobnie jest dla niego ok.
No dobrze, powiedziałeś tutaj o tym, w jaki sposób można sobie gdzieś tam to dalej projektować, jeżeli chodzi o to, w jaki sposób zbudować swój portfel kredytowy na zakup nieruchomości. A jaki wpływ w takim razie według Ciebie ma tutaj kredyt 2% lub inne preferencyjne opcje, które państwo dzisiaj, no tak jak słusznie zauważyłeś, za chwilę nie będziemy wiedzieli, czy to będzie 2%, a może to będzie inna konstrukcja, którą prawdopodobnie nowy rząd nam zaproponuje.
Mhm. Mhm. Znaczy generalnie rzecz biorąc, taka ogólna uwaga, ogólna. Ja z natury jestem bardzo taki, można powiedzieć, jeśli chodzi o, nie, jeśli chodzi o gospodarkę, jestem bardzo liberalny.
Sceptyczny.
Znaczy ja uważam, że rzeczywiście wiele rzeczy powinno być regulowanych oddolnie i państwo im bardziej się wtrąca, tym powiedziałbym gorzej z reguły. Ale akurat jeśli chodzi o rynek nieruchomościowy, bo pamiętajmy, że dla normalnego człowieka nieruchomość jest w pewnym sensie podstawą funkcjonowania takiego, no podstawą życia, tak? Bo to, czy ja mam drugi telewizor, czy mam mały, czy duży, czy ja mam samochód, czy nie mam, bez tego da się żyć. Czy ja mam markowe ubrania, czy zwykłe ubrania, to jakby nie wpływa. Ale mieszkać gdzieś raczej każdy człowiek musi. Więc wydaje mi się, że no i na dodatek wiadomo, to każdy wie, rynek nieruchomościowy też nakręca bardzo wiele innych rynków, tak? To jest mnóstwo branż, które jest powiązane z rynkiem nieruchomości. Więc programy, które aktywizują ludzi i pomagają im w zakupie nieruchomości, są co do zasady dobre, znaczy jakby one pełnią dobre, pożyteczne funkcje. Kredyt 2%, oczywiście ja uważam, że on bardzo zaktywizował rynek i myślę, że wielu osobom pomógł, które by nie mogły kupić nieruchomości przy tych stopach, mimo że to oczywiście jest z podatków twoich, moich i całej reszty, tak? No bo wiadomo, to tak się kręci, ale to nie jest, że nie wchodząc w zbytnie szczegóły, generalnie wydaje mi się, że jest okej. Natomiast ten kredyt 2%, on raczej wydaje mi się, że był nakierowany na mniejsze miejscowości, bo w dużych miejscowościach ciężko, znaczy nie, że nie jest to możliwe, ale ciężej jest znaleźć nieruchomości, które miałyby te kryteria cenowe, tak? Znaczy no jest różnica między ceną nieruchomości w Warszawie, a załóżmy w Sandomierzu czy w Stalowej Woli, prawda? A warunki były takie same dla wszystkich, prawda? Więc jakby o ile bez problemu mogę skorzystać z kredytu 2% przy jakiejkolwiek nieruchomości, jaką chcę kupić, podejrzewam w Sandomierzu, gdzie tam mam cenę z metra dużo niższą niż w Warszawie, no niż w Warszawie, prawda?
A to ja teraz wsadzę kij w mrowisko i zapytam się ciebie w taki sposób. Trendy europejskie są takie, że we wszelkich dużych miastach, czy to stolicach europejskich, przeważnie mieszkania są wynajmowane.
Mhm.
Większość Niemców mieszka w wynajmowanych mieszkaniach. U nas jest zupełnie odwrotnie. Wszyscy chcą mieć własne mieszkania.
Mhm.
A czy nie może powinno być tak po prostu, jeżeli kogoś nie stać, to niech po prostu wynajmuje sobie to mieszkanie?
Znaczy tak, argument, że gdzieś jest jakiś trend europejski, to do mnie jakby nie trafia, bo to, że jest jakiś trend w Europie, to nie znaczy, że to jest dobry trend. Tak? Jakby nie każdy ma swój rozum, niech sobie tam decyduje, jak uważa i tutaj jakby wiele trendów na świecie nie jest dobrych, tak? A że to jakby to wydaje mi się, że to gdzieś jest tam już w Niemczech, to nie znaczy, że to jest dobre, tak? W Polsce póki co ludzi było stać na kupno tych mieszkań i jeszcze ich w miarę jest stać, no dlatego kupują. To jest jakby naturalna jakby potrzeba, tak? Znaczy mi się wydaje, że no może to ja powiem tak skrajnie, to wyobraźmy sobie sytuację, że na nieruchomości stać tylko najbogatszych i fundusze inwestycyjne. Wyobraźmy sobie taką sytuację skrajną, że mamy kraj, w którym w ogóle nie można kupić nieruchomości, no bo one już są tak drogie, że właściwie normalny człowiek nie może sobie. Czy to jest?
A czy w Warszawie, czy w dużych miastach już nie dochodzimy do tego poziomu, który jest pewnego rodzaju sufitem dla zwykłych ludzi?
No właśnie dochodzimy i dlatego... No właśnie dochodzimy. Dochodzimy, dlatego jest ten trend przesuwania się troszkę na obrzeża i poza Warszawę, bo rzeczywiście no mało kogo już stać na kupowanie mieszkań po 16-20 tysięcy za metr kwadratowy. Tak, myślę, że dochodzimy do momentu, w którym znacząco ograniczamy możliwość kupowania nieruchomości w centrach miast dla no, osób normalnie zarabiających, tak to nazwę ogólnie, prawda? Dochodzimy do takiego sufitu. I sądzę, że stąd się właśnie bierze taki trend przesuwania na coraz bardziej na zewnątrz, na zewnątrz, na zewnątrz, no tylko warunkiem jest to, żeby rozwijać komunikację. Bo nie ma nic z tym złego, że sobie ktoś kupi, nie wiem, nieruchomość w Otwocku albo gdzieś w innym miejscu koło Warszawy, o ile będzie miał co 20 minut jakiś środek transportu, którym się dostanie do centrum. Można powiedzieć, że to jest jak najbardziej prawidłowy, jakby można powiedzieć, trend rozwojowy, tak? Tam jest więcej gruntów, jest więcej przestrzeni. Jak już człowiek się dostanie do tego swojego miasteczka koło Warszawy, to tam też jest życie, tak?
No, to jeżeli mogę już tutaj troszeczkę historycznie przypomnieć, że przed wojną była kolejka Karczew-Jabłonna, która zaopatrywała ruch w obie strony wzdłuż Wisły, no i z drugiej strony taka sama była z Piaseczna do Warszawy, tak?
No.
Więc jakby ten trend europejski gdzieś tam już 100 lat temu mamy dobrze przećwiczony w Warszawie. Natomiast ja chciałbym wrócić do tych wysokich cen mieszkań, o której
Zresztą w Londynie jest taki trend, jeśli mogę tylko tak się wtrącić. W Londynie jest taki trend. Tam od wielu lat naprawdę ludzi nie stać na nieruchomość w Londynie. No to jakby jest niemożliwe. I tam nawet ludzie kupują, wiesz, 80 kilometrów od centrum nieruchomości. To jest dla nich normalne, dojeżdżają po prostu w kolejce godzina 20.
w Stanach Zjednoczonych nikt się nie pyta, ile masz kilometrów do centrum, tylko jak długo spędzasz czas, żeby dojechać, tak? Mam pół godziny na przykład do centrum czy do pracy.
Tak jest. Tak.
Być może u nas w dużych miastach, w dużych aglomeracjach miejskich będzie za chwilę to samo.
Tak.
Rafał, ale na koniec chciałem się ciebie zapytać, ponieważ dużo tutaj mówiliśmy właśnie o tym suficie, o tych cenach, które gdzieś tam blokują możliwość kupna zwykłym ludziom mieszkań czy domów. A ja bym chciał się zapytać, jak ma do tego technologia, bo czy rzeczywiście te drogie mieszkania, to mówimy o high-techu, o specjalnych technologiach, o inteligentnych mieszkaniach, domach, czy to jest po prostu wynik tylko i wyłącznie miejsca, popytu dzisiaj, czy też uważasz, że na tym rynku nowinki technologiczne to jest przyszłość?
Czy myślę, że jest przyszłość? Ja jeszcze tylko tak dosłownie jedno zdanie powiem, że w ogóle kupowanie poza centrum to jest, można powiedzieć, ostatni, ostatni moment tak naprawdę, bo jeśli ten popyt się tam przesuwa, no to zobaczymy, co się stanie z tymi cenami za 10 lat. To już tylko tak, tylko kończąc ten temat, bo to jest naprawdę ważne dla kupującego, żeby trochę o tym pomyślał. Bo jeśli sądzi, że on kupi dzisiaj mieszkanie w centrum za 20 tysięcy i ono będzie kosztowało 50 za 10 lat, wątpię. Natomiast dzisiaj może coś kupić za 7, co rzeczywiście może kosztować 14, tylko że to będzie gdzieś poza Warszawą. A teraz, jeśli chodzi o tę technologię, to jest, uważam, taki game changer, można powiedzieć, na tym rynku nieruchomości, bo żeby w ogóle cokolwiek wyprodukować, to trzeba mieć ludzi, trzeba mieć kapitał, trzeba mieć ludzi, trzeba mieć kapitał, tak? To jest jakby niezbędne do tego, żeby cokolwiek wyprodukować. I teraz proszę zobaczyć, no, budowa nieruchomości polega głównie na tym kapitale i na tych ludziach, którzy w tym wszystkim uczestniczą. Jeżeli rzeczywiście nastąpią takie technologiczne przełamania, że da się zrobić dom wcześniej, naprawdę dom czy mieszkanie, czy blok, który będzie głównie z prefabrykatów, które będą tańsze niż tradycyjne budownictwo, to to będzie przełom. Na dziś jest tak, że jakby budowanie z prefabrykatów oczywiście jest możliwe, to każdy wie, prawda, że są i domy, a nawet mieszkania zbudowane z prefabrykatów, które można postawić w 3 miesiące czy w pół roku. To jest jakby do zrobienia. Tylko że atutem tego jest czas budowy, a nie cena. Prawda? Znaczy, jeśli my byśmy sobie zbudowali dom, ja murowany, a ty z prefabrykatów, no to różniłoby nas tylko to, że ja bym to budował rok i 3 miesiące, a ty w 3 miesiące, prawda? Ale cenę mielibyśmy podobną. A dwa, jest taki trochę strach przed tymi nieruchomościami z prefabrykatów, że coś się z nimi stanie za 50 lat, prawda? I o ile na przykład w Finlandii czy w Szwecji, to już ludzie się do tego jakby przyzwyczaili, no bo oni jakby z drewna to w ogóle budują od zawsze, tak? Więc jakby dla nich te prefabrykaty to tylko jeszcze lepsza jakość tego, co i tak budowali 80 lat temu. U nas jest bardziej ta tradycja tych domów murowanych, więc u nas nie ma tej tradycji, nie mamy historii budowania takich domów z drewna, tak?
No jeżeli mogę jeszcze podać jeden przykład, to jest oczywiście wielka płyta z czasów PRL-u, która też dzisiaj są wielkie dyskusje, którą przerabiali też Niemcy we wschodniej części.
Tak.
Co robić z tymi mieszkaniami, jak je zmodernizować, żeby przetrwały kolejne, nie wiem, 50-100 lat.
Tak, natomiast wydaje mi się, że u nas się to zacznie zmieniać, to znaczy jest coraz więcej tych domów robionych z prefabrykatów i ludzie muszą jakby zobaczyć, że to stoi, tylko że wiesz, to się będzie działo, to nie jest za rok, dwa, to To się będzie rok po roku zmieniało, aż minie załóżmy 40 lat i wszyscy zobaczą, że te budynki, które były robione 50 lat temu, czyli 10 lat temu od dzisiaj licząc, o, stoją, tak, nie, stoją, mają się dobrze, ludzie tam mieszkają, nie zawaliły się, może jednak, tak, to może, wiesz, ja bym tak to widział, że będzie pewien taki proces, bo nawet jeśli cena jest taka sama, no to jest jakąś korzyścią, że dom powstaje w 2 miesiące albo w 3, prawda, a nie w półtorej roku, nie? Więc to jest korzyść. Natomiast no, mówię o tym game changerze, bo jeśli rzeczywiście powstanie technologia, która nie tylko, że szybciej będzie w stanie zbudować dom czy blok, ale jeszcze, nie wiem, 20% taniej niż dom murowany, no to rzeczywiście może być taki game changer. I ja w to głęboko wierzę, bo uważam, że jest w tej chwili tyle zasobów ludzkich i tyle kapitału wsadzonych w to, żeby wymyślać tego rodzaju technologie, że to wcześniej czy później przyniesie owoce. A takie nowinki typu inteligentny dom i tak dalej, to no nie jest to jakiś topowy temat przy zakupie nieruchomości dzisiaj. To jak ktoś bardzo lubi, jest bardzo tym zafascynowany, to wtedy tak, ale nie jest to jakiś argument, że ja mam dom bez albo dom z inteligentnym systemem. To najbardziej jednak liczy się jednak ta cena i lokalizacja. To jest wciąż, wciąż podstawowa rzecz. I jakość. Uważam, że jest olbrzymim błędem, olbrzymim błędem niepoświęcanie czasu na analizę jakości nieruchomości, która dla osoby, która się nie zna na budownictwie, nie znajdzie różnic. Znaczy, jak ktoś przyjdzie bez know-how, bez takiego know-how budowlanego i będzie oglądał różne rzeczy, nie jest w stanie zauważyć mnóstwa, mnóstwa jakby różnic na materiale. To jest coś, co zmienia zupełnie charakter domu. No naprawdę dom może tak, mogą być dwa domy, one mogą tak samo wyglądać i ta różnica w cenie, nawet do 100 tysięcy, ona się z czegoś bierze. Z czegoś bierze. Z jakości, z grubości, z jakości, z rodzaju cegły i tak dalej, i tak dalej. I to są takie detale, na które warto zwracać uwagę, a na które no, czasami się nie zwraca uwagi, potem się trochę żałuje. Ale na pocieszenie mogę powiedzieć jedną rzecz, że przynajmniej jeśli chodzi o energooszczędność domów, no to jestem się założyć, że prawie każdy dom, który dziś jest zbudowany według technologii, która jest dostępna w porównaniu z tym, co było budowane 10 albo 20 lat temu, to jest kosmos. To jest różnica, to jest inna orbita, jeśli chodzi o oszczędność na prąd, na energię i tak dalej.
Szanowni Państwo, więc na koniec zachęcamy do śledzenia dalszych zmian na rynku, analizowania ofert i co najważniejsze, patrzenia też na to, czy jakość jest warta swojej ceny. A dzisiaj chciałem podziękować Państwu i naszemu gościowi w studio, Rafałowi Lorkowi, członkowi zarządu dewelopera PORT.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję za rozmowę.